Cześć, wam tutaj Zara Art i witam Was w mojej cotygodniowej serii pokazywania rysunków. W zeszłym tygodniu pokazywałam Wam jakieś tam bazgroły, ale to tam nieważne. I dzisiaj mam dla Was kilka takich, nie wiem, z tego, że nie rysowałam dużo w tradi, ale coś tam się jednak uzbierało, to pokażę Wam jakieś tam bazgroły szkolne i jakieś tam bardziej realistyczne prace. Od razu mówię, że będzie więcej realistycznych, ponieważ dużo nie rysowałam na kartkach tych animu i w ogóle nie. Zacznijmy może od tych. Okej, pan sobie niech przejedzie. Poczekamy chwilę. Jedź, kuźwa, jedź. Błagam cię. Dziękuję. A więc tak, co my tu mamy? Więc <laughs> to będą serio takie bazgroły, okej? Po prostu nie miałam co wstawić. Mam Hisokę. Później mam Gona. Mam znowu Hisokę i jakieś inne bazgroły, więc tak, to jest po prostu sztuka, nie? Dalej. Mam swojego własnego ocka z Jaginshi Gang, nie wiem, jak to się czyta, ale to jest z takiej mangi. Ludzie na Instagramie zrobili gang i robią własne ocki. Ja jeszcze jej nie opublikowałam, ale co tam. I to jest taki szkic. I każdy ma coś po chińsku napisane, ale ja nie potrafię w chiński, więc ja po prostu kupa napisałam. <laughs> Ach, jakie śmieszne, ale no. Wygląda całkiem okej. To jest, od razu mówię, boy i żadna dziewczyna, okej, bo dziewczyny są fu. No i to na tyle <laughs> ze szkolnych, ponieważ nic więcej nie mam. Mam jeden szkicownik. Pan niech też sobie przejedzie. Mam jeden szkicownik, jednak on jest dosyć stary, ze stycznia. I są tam jakieś główienka, więc obejrzyjmy. Mamy tutaj jakiegoś pana starszego. Mamy jakiegoś dzieciaka z rybkami i tutaj fajne ręce. I prosiłam znajomych z klasy, żeby rysowali mi rybki w ich stylach i takie cute wyszły, ale no. Kolejny dziadziuś. Tutaj w ogóle całą stronę chciałam zapełnić jego twarzą, ale coś mi się odechciało, więc <laughs> kto by pomyślał. Jakaś pani, tak, to jest kobieta. To mi się tak nie podoba, mój Boże. Jakieś mamy full body szkice, utrenowałam Sans. <laughs> Sorry, nie wiem, co o nich mówić po prostu. Strasznie. Tu mój ocek i próbowałam zrobić komiks, ale wiecie, jak to ja nigdy nie kończę ich i nie potrafię w komiksy, więc no. Później mam rysunek od koleżanki. <laughs> Czekajcie. Jakiegoś tam Kenmy mam i jakieś inne szkice, ale czy tam do dupy. I później takie arcydzieło z tyłu, więc no. I to wszystko z tego szkicownika. A później mam to. Wow, narysowałam to nie wiem kiedy. Nie jestem pewna, czy to było w poprzednim roku w listopadzie, czy to było w tym roku gdzieś w styczniu, czy coś, ale chyba w poprzednim roku. I to jest mój ocek Clarence. O, nie zapomniałam. I tutaj miałam Sally zrobić, ale nie chciało mi się, więc zostawiłam ją. Wow. Ale no, użyłam markerków i w ogóle wyszło całkiem spoko. Później mam tutaj Makko, to był mój ocek, ale chyba umarł. I tutaj znowu mam Clarence'a. To zrobiłam w GG jakiś rok temu.
Może nie rok temu, półtora roku, pół roku temu może. A tego nie zrobiłam, bo brzydkie. Dalej, to wszystko na ten szkicownik, ponieważ jest dosyć gruby, jednak mam tam same główienka, których nie warto pokazywać, więc no. Później mam znowu coś nieskończonego. Chibi Clarence'a, kolejne. Takie cute, małe. Może to skończę jeszcze. To robiłam akurat niedawno. To było w szkole, robiłam na lekcjach. Około, nie wiem, 3 tygodnie temu albo 2 tygodnie temu jeszcze tego nie skończyłam. Ale nie wygląda źle. I teraz będą realistyczne prace. Wow, ale szybko przez to przeszliśmy. No, więc tak. Mam tutaj moją myszkę. To jest akurat teraz rysowane, bo mam projekt na moje zajęcia artystyczne, więc no. I tutaj nie wiem, jak wam to pokazać, ale to się tak fajnie świeci, nie? Uuu, jakie szpannie. No, troszeczkę za dużą głowę jej narysowałam, wiem, i troszeczkę dziwny ogon, ale co tam. To tylko detale. Dalej tego nie musicie widzieć. <laughs> Później mamy to. I to było na moją pracę domową z arta i nie pamiętam, jaki był temat, ale no, taki z głowy sobie narysowałam takiego gościa. <sighs> I szczerze mówiąc, to jest jedna z moich ulubionych prac, które zrobiłam na tych zajęciach, na które chodzę w szkole. Tak to wszystkie moje inne prace nie są aż takie dobre jak to. W sensie prace domowe, nie takie ogólnościowe prace. Później mam to. I to jest tą kropkową techniką zrobiona ćma. Uuu. Damn. Później mam kolejną mysz. Teraz ogółem rysujemy zwierzęta, więc no, dlatego tyle zwierzaków mam. I tutaj zrobiłam jakieś kreseczki, żeby była ciekawsza, bo bez tych kreseczek wygląda ohydnie, więc no. Jak się da, to zakryję każdą moją <laughs> pracę. I później na końcu mam taką sowę. Ciu. Nie wiem, jak w całości wam ją pokazać. Nie mam tak długich rąk, ale no. Taka sówka. Jest całkiem spoko. Robiłam ją nie wiem ile. Nawet nie aż tak długo, chyba 3 godziny tylko. Więc miałam takie wow. I to by było na tyle. 5-minutowy odcinek zawsze w porządku i my się widzimy oczywiście za tydzień, prawda? Co tydzień, tak. Narka. Peace, pa.